Witamy z padoku, za nami nagroda Koheilana pierwszego, Wathba Stallions Cup. Kamil Grzybowski, piękny finisz oddał na Aisha Al Shahani. Gratulacje, Kamil.
Dziękuję bardzo.
E, powiedz, to było trudne wyzwanie, bo klacz biegała tydzień temu, to był jej debiut po tygodniu z mocnymi e, końmi. Powiedz, jak wyglądało, czy ona od początku miała ochotę tak e, super finiszować?
E, No widziałem, że ona tydzień temu biegała razem z Sagidem, tam Sagid fajnie wygrał wyścig, a ona z końca stawki zaprezentowała bardzo dobry finish do niego. I myślę, że tam wyciągnęła dobrą lekcję z tego wyścigu, tam jockey ją przypilnował, bo jest tempa w dystansie. Tutaj też trochę mnie kosztowało to wysiłku, żeby ją przytrzymać w tym miejscu, gdzie chciałem, nadążać za stawką, trzymać tempo, ale po prostej fajny finish, trochę się zbierała ciężko do tego, ale wydajnie bardzo, także zadowolony jestem. Dobry ruch ze strony trenera i właściciela, że po tygodniu zdecydowali się zapisać ją tutaj grupę wyżej, ale widocznie mieli, wiedzieli i mieli rację, że to jest dobry koń.
Em, Często w zastępstwach jeździsz i to świetnie idzie. To, że nie znałeś wcześniej tej klaczy, to nie, nie było problemem?
A ja sobie przeanalizowałem ten jej ostatni wyścig, wiadomo, lepiej ciekawi, chociaż nie zawsze się da się na konie, które się zna, ale jeżeli koń jest dobry, że przygotowany jest, ma dobry wyścigowy charakter, to jest fajnie.
Mhm. E, Altakira tutaj e, chyba nie zaprezentowała aż tak wysokiej formy jak wcześniej. Czy to ta klacz jest tak dobra i ma tak ogromny potencjał?
Ale taki pierwsze wyścigi miała dobre, później ta forma nie, nie, nie było zwyżki, ewentualnie się utrzymała, ale parę koni tutaj było równych, ale też nie uważałem, że jest tu jakiś wybitny koń, dlatego tutaj miałem pełną nadzieję i wiarę w to, że, że mogę wygrać.
Dziękujemy Państwu, że jesteście z nami i zapraszamy na nasz kanał YouTube Toru Służewiec. Tam znajdziecie analizy, wywiady i oczywiście relacje ze wszystkich wyścigów w Polsce.